Już po raz szósty nasza szkoła uczestniczy w ogólnopolskiej akcji Mam haka na raka. Tegorocznym tematem jest czerniak. Klasa biologiczna 2B pod kierownictwem pani Anny Stopyry prowadzi kampanię informacyjną. W sali teatralnej odbywają się wykłady i inscenizacje przybliżające problem walki z rakiem. Głos w sprawie nowotworu zabrały również lekarz dermatolog Joanna Budzyńska oraz absolwentka naszej szkoły, studentka biotechnologii Katarzyna Sitarz. Groźne oblicze choroby przedstawiamy nie tylko naukowo, ale i w żartobliwy sposób. Oto nasza skrócona relacja z Dnia Walki z Rakiem.
Witam wszystkich na kolejnym spotkaniu anonimowych raków. Łączy was wspólny problem, mianowicie jesteście uzależnieni od zabijania. Ale nie martwcie się, spotkania są właśnie po to, żeby wam pomóc. Nie krępujcie się, niech każdy powie kilka słów o sobie. Proszę, może zaczniemy od ciebie, jesteś z nami najdłużej.
Nazywam się Czerniak i od roku jestem abstynentem. Nikogo nie zabiłem. Dziękujemy.
Cześć. Nazywam się Czerniak i jestem tu, bo mam wielki problem. Nie potrafię oprzeć się pokusie, kiedy ludzie aż sami proszą się o to, żebym ich nawiedził. Wystawiają swoje blade ciała na działanie UV w samo południe. Wtedy, kiedy ja mam najwięcej energii do działania. A ostatnimi czasy, kiedy nie mogą opalać się na plaży, oblegają solarium. No ja nie mogę sobie z tym poradzić, pokusa jest zbyt wielka.
Atakujesz wszystkich, których spotykasz na swojej drodze?
Tak. Rasa biała, jasna karnacja, rude lub blond włosy, niebieskie tęczówki, liczne piegi. To jest to, co lubię atakować najbardziej. Ale spokojnie. Na 100 zaatakowanych uśmiercam tylko jakieś 55%. Smutno byłoby, gdybym zabił wszystkich naraz, w końcu jutro też jest dzień. Nie wiem dlaczego, ale bardziej lubię chłopców. Szczególnie australijskich surferów.
Przygotowaliśmy ABC wykrywania czerniaka opracowane przez amerykańskich specjalistów. Nazwa tego patentu wzięła się od pierwszych liter angielskich słów każdej z oznak nowotworu. Litera A odpowiada asymetrii, B. Brzegowi. Za niekorzystną uważa się nieregularność brzegów z wypustkami. C. Kolorowi. Za niekorzystną uważa się wielokolorowość, różne odcienie brązu, czerń, róż, szarość. D. Duży rozmiar, ponad 0,6 cm. E. Zmianom ewolucyjnym, szczególnie powiększaniu lub uniesieniu.